Cześć, ja jestem Nayonet, a dzisiaj pokażę wam, jak naprawić taki jeden błąd w CSGO. Jest to błąd, który występuje podczas włączania meczu. Na przykład jak włączamy sobie grę na uproszczonym na Daście 2, to wyskakuje nam takie coś. No jak zrobić, żeby tego nie było? No to klikamy kontynuuj, wyłączamy CS-a. Jak jesteśmy w tym miejscu, to klikamy tutaj na właściwości i tutaj mamy takie coś. To po prostu usuwamy. I teraz włączamy na nowo CS-a i zobaczymy, jaki będzie efekt. I teraz włączamy tutaj na przykład tą samą grę i nas normalnie wczytuje. No więc to mam nadzieję, że pomogłem.